To kłamstwo powtarzane przez Mentzena nie tylko rozwali ci system, ale także udowodni, jak mało wiarygodnym, a bardzo zakompleksionym kandydatem na prezydenta jest właśnie Sławomir Mentzen. Sławek na jednej ze swoich konferencji puścił bąka i powiedział, że w odległości 200 metrów od kliniki aborcyjnej w Szkocji ludzie we własnych domach nie mogą się modlić. Bzdura? Nie do końca. Ale jeżeli chcesz znać rzetelną odpowiedź na to pytanie, zaobserwuj ten kanał, bo każdego dnia tutaj dostajesz politykę bez cenzury podawaną w prostej i przyjaznej formie. A więc o co chodzi z tą kliniką aborcyjną i Sławkiem Mentzenem? No cóż, jak wszyscy wiemy, Sławomir Mentzen to jest hipokryta, populista i w wielu wypadkach kłamca. Tym razem puścił bąka, mówiąc, że na przykład ja, mieszkając 200 metrów od kliniki aborcyjnej w Szkocji, w zaciszu własnego domu, we własnej sypialni nie będę się mógł modlić, bo wpadnie mi policja, zaaresztuje mnie, mnie i moją rodzinę wsadzi na długie lata do więzienia, a w najgorszym wypadku wyśle na ciężkie prace do Syberii. Mentzen odleciał już całkowicie. Chodzi o to, że w przestrzeni publicznej w okręgu 200 metrów od kliniki aborcyjnej nie wolno prowadzić ani agitacji proaborcyjnej, ani antyaborcyjnej. A msze, jak i inne działania religijne mogą być odbierane przez osoby idące poddać się temu zabiegowi jako namawianie ich do wycofania się. Co gorsze, bzdury, które powtarza Mentzen, także zaczął powtarzać J.D. Vance, wiceprezydent amerykański. Więc powstaje w tym momencie jedno fundamentalne pytanie. Czy politycy ze skrajnej prawicy są tylko i wyłącznie ograniczeni intelektualnie, czy oni są wręcz hipokrytami, którzy wykorzystują półsłówka do tego, żeby swoich baranów, wyborców, w wyborach następnych zaprowadzić do urn wyborczych? Znasz odpowiedź na to pytanie? Napisz mi to w komentarzu.